Pory roku wynikają ze zmian odległości Ziemi od Słońca. Orbita Ziemi jest lekko eliptyczna, co oznacza, że odległości od Słońca nie są stałe. Nie ma to jednak szczególnego wpływu na cykl pór roku, bo zmiany te są zbyt małe. Inaczej byłoby, gdyby orbita Ziemi przypominała na przykład orbitę komety i mielibyśmy wówczas lato, które trwałoby powiedzmy 2 miesiące i zimę, która trwałaby 600 lat. Przyczyna powstawania pór roku jest jednak inna i dużo ciekawsza. Gdyby oś obrotu Ziemi była idealnie prostopadła do jej płaszczyzny orbity wokół Słońca, to wówczas nasłonecznienie całej planety byłoby w zasadzie niezmienne i byłoby najsilniejsze na równiku, a najsłabsze na biegunach. Ale oś obrotu Ziemi jest nachylona pod kątem około 23,5 stopnia, co całkowicie zmienia sytuację z nasłonecznieniem. Sytuacja jest nieco złożona, więc rozbiję to na trzy części elementarne, żeby to lepiej pokazać. Sytuacja pierwsza. Ziemia jest nieruchoma, nie obraca się wokół własnej osi i nie kręci wokół Słońca. Oświetlona jest zawsze jedna półkula, po drugiej stronie zawsze jest noc. Najsilniejsze naświetlenie jest nieco na południe od równika, natomiast na biegunie północnym panuje wieczna noc. Dlaczego akurat na południe od równika jest najgoręcej? Bo kiedy światło pada pionowo z góry, to ten obszar otrzymuje go najwięcej. Jeśli ustawię latarkę prostopadle do powierzchni, to obszar oświetlany będzie niewielki i bardzo jasny. Jeśli jednak ustawię ją pod kątem, to oświetlany obszar będzie większy i już nie tak jasny, bo ta sama ilość energii musi pokryć większą powierzchnię. I co ciekawe, podobna sytuacja występuje przy oświetlaniu kuli, tyle że teraz to już sama kula powoduje powiększanie tej oświetlanej powierzchni. Sytuacja druga, czyli włączamy ruch obrotowy Ziemi. W tym momencie już cała półkula południowa może się cieszyć cyklem dnia i nocy. Najgoręcej jest na właśnie półkuli południowej, na półkuli północnej chłodniej. Natomiast biegun północny nadal pozostaje w strefie wiecznej nocy. I wreszcie sytuacja trzecia, czyli rzeczywistość. Oprócz ruchu wokół własnej osi włączamy jeszcze ruch wokół Słońca. I tutaj jedna najważniejsza, kluczowa rzecz. Otóż nachylenie osi Ziemi nie ulega w ciągu roku tak zwanej precesji całkowitej. Ten ruch nie wygląda tak. To nachylenie osi Ziemi nie zmienia się w taki sposób. Bo zauważcie, że jeśli w środku byłoby Słońce, a nachylenie osi Ziemi ulegałoby takiej precesji w ciągu roku, to cały czas tą najbardziej naświetloną półkulą jest półkula południowa i cały czas biegun północny jest w strefie mroku przez cały rok. A tak nie jest. Natomiast w rzeczywistości w ciągu roku to nachylenie niemal nie zmienia się i wygląda to tak.
Ok, to jest nasze Słońce i teraz zauważcie, że jeśli do Słońca dzisiaj skierowana jest bardziej półkula południowa, to za 180 dni bardziej do Słońca będzie skierowana półkula północna, a za 180 kolejnych dni znów południowa. Ruchy Ziemi są tak naprawdę dużo bardziej złożone, występują na przykład ruchy mimośrodowe z Księżycem, czy wspomniana precesja, której pełny cykl trwa około 26 tysięcy lat, ale to wszystko nie ma jednak szczególnego wpływu na cykl pór roku, gdzie najważniejsze jest właśnie nachylenie i obrót.